Witam, witam i o wasze nocne koszmary pytam. Siemano, lecimy dalej z przygodą we FNAFie czwóreczce. Dalej będziemy się męczyć w normalnej wersji. Już tak jak powiedziałem, nie chcę tego dźwięku mangle mieć cały czas z tyłu. Już mieć możliwość skrócenia sobie nocy bez plusztrapa, gdyż naprawdę jest to denerwujące. To dawało tej nocy. Tutaj mamy już zwykłego Foxy'ego. Tu nie powinno być takiego dużego problemu, prawda? Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Najgorsze to, że nie wiem, ile muszę czekać, nie? Tak, żeby usłyszeć ten dźwięk. Chiki nie ma, bo tu są te garnki. Foxy. Ładejdź, bo ja wykurwię. Tu będą dwa pewnie już. O, oczywiście, patrzcie. Prawa, lewa, prawa, lewa, nie wiem, gdzie on pobiegł. Na lewo. Jeszcze to, że ja się boję zaświecać latarkę, nie? Oj. Ten lag latarki jest tak creepy. <clears throat> Wszedł mi do szafy. To słabe jak na trzecią noc. Nie, nie, nie zaświecę, nie, nie. <clears throat> No ma tu, widzicie, i on se stoi, nie? A Mangle już by... Mangle by już atakowała, nie? Mangle już byłaby tą nerwową. On już też się widzę pojawił. Oj, oj. Jakby troszeczkę bardziej intensywna się ta gra zrobiła. To jest pluszakiem. Tiki. Ma. Redzioczki. A ja nie chcę z papą się spotkać. Nie chcę się ani z papą spotkać, ani dostać w papę, więc...
To nie słyszę nic. No pierdolę, ty kurwiu! Szybki jest jebany! Jebaniutki, kurwa, o. O nie, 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 bo nie, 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 nie. Dobra. Redzioki, łodyć! Papa się wkurzy. Nie było. Jest taki lekki podmuch, jakby tego wiatru. Wchodzę do tych od Chiki. Tu trudnie troszeczkę. Całą rozgrywkę. Nic nie słyszę. Ale jest tam na daleko. Wracaj do kuchni. Redziaki pod łóżko. Nie ma. Jest na przodzie, ale... Pana foksiarza nie chcę świecić, bo już mnie widzicie. Wywalił z majtek. Gry na dźwięków, jak człowiek ma problem ze słuchem, to jest straszne, nie? <laughs> Trochę. To jest jeszcze bardziej dla mnie creepy z tego powodu, że ja mogę nie usłyszeć czegoś, to kończy się potem jumpscarem na mój ryj, nie? Daje podwójny efekt. O nie, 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 ty musisz się cofnąć aż do maskotki. Lepiej. A to on szybko popitala między tymi. On bardzo szybko przechodzi między tymi stadium, nie? Jednym, drugim. Straszny. A Bonnie się agresywny zrobił. To strasznie agresywny. Nie zaświecę, ni chuja. A jest pluszakiem na szczęście. Nic. Ja bym dostał jumpscare, bym się zdenerwował, no. Już jest piąta AM, no jest szansa to przejść bez problemu. Oj, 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 ale strasznie agresywny się zrobił, nie? Ja nie świecę, nie, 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 ja zamykam od razu drzwi. Jak profilaktycznie. Dobra, jeszcze troszeczkę. Ojej. Czemu tak mruga latarka? To były dźwięk Chiki, czy nie? Na szczęście chyba tak. To była chyba oznaka, że Freddy mógł przyjść? Jaki agresywny się robią.
Czemu ta latarka tak mruga? Dobra, mamy noc trzecią, ale czemu to jest takie... Ja nie pamiętam, żeby to było takie intensywne. Strasznie takie nabuzowane do tego, żeby trzeba nie wszystko coś zrobić. Cały czas się skupić, gdzieś coś tam. Strasznie to nabuzowane jest. Ale dobra, mamy noc trzecią za sobą. Mamy nam 2 dni do imprezy. Okej. Jest jakie znowu się budzimy pod stołem. On cię nienawidzi. Musisz powstać. Tak, tak. Tym razem możesz się stąd wydostać. Masz czas, żeby się stąd wydostać, ale musisz się pośpieszyć. A mamy tak, 5 balonów jest. Jest kolor żółty, który symbolizuje pewnie Chikę. Czerwony Foxiego. Fioletowy, ten tu jestem dalton, ale ten nad moją głową najwyżej to będzie Bonnie. Mamy niebieski i zielony, nie? Zielony to co mogłoby to być? Freddy, a niebieski Purple Guy? Jest twoja przyszła zabawka, mój to Spring Bonnie. Tata powiedział, że muszę być ostrożna albo w palec. Pułapka na palce. No i się to, bo chciałem zacząć co... No, you remember that... The... A, nie pamiętam co to... Ujrzałeś. Jeśli jest drugą stroną, pośpiesz się i opuść to miejsce. Tak wiem, ale tu gdzieś było... Nie, była gdzieś tu ta chyba zjebałem z tą scenką. Dobra. Patrzcie, on tutaj się po prawej chowa za tym autem, nie? Endy, okej. Tu jest jako kwiatek. I uważaj. Tam, że one wieczorami powracają do życia. Jeśli umrzesz, to schowają twoje ciało i powiedzą nikomu gdzie. Czemu wyglądasz tak dziwnie? Patrzę na... Nie, czy to wyglądasz taki worried, czyli taki zaniepokojony chyba, nie? Zapany. Zobaczenia na imprezie, ha ha ha. Jesteś tym dzieckiem, które zawsze chowa się pod stołami i płacze? Ha ha ha. Nie boi. Dlaczego ty się boisz? Przestań być takim dzieckiem. To znowu jest nam... Ja się cof... Okay.
Ej, patrzcie, tu ukryte jakieś wejście i to jest tak, huśtawka. Te zabawki. K, Bonnie i Freddy. Tylko Chica wygląda troszeczkę jak Purple Guy z tą pozycją. Dlaczego płaczesz? Nie lubisz mojej kolekcji zabawek? To gdzie jest pytanie Foxy w tym przypadku? Bo czerwone ma na głowie, no ale raczej Foxy'ego sobie nie położyła na głowie, nie? Tak bez powodu. Gdzieś tu góry wejść? Nie, tutaj, o! Tutaj widzę tylko nogę gdzieś. Tu jest ten purple... Jest, ty właśnie, gdzie jest ten misiek tak w pełni? Ty idziesz na imprezę? Wszyscy idą na imprezę. Nie, poczekaj. Ty musisz iść. To są twoje urodziny, haha. Wydaje, że tu jest po lewej. Pójść do góry. Tu muszę iść. Mogę. Pójść? Ja tutaj mogę. Aha. Wejście gdzie? A znowu do domu. Uważaj. Idziemy na początek do tamtego pokoju, zobaczymy, co tam się jeszcze ukrywa. Dalej nas straszy. Nie rozumiem tego. Widać, że jest o wiele większa osoba, nie? To jest kolejny dzień. Teraz zabawa z plusztrapem, tak? Dobra, tu może by się przydało skipnąć 2 godziny, nie? Bo skipnięcie 2 godzin powoduje, że też mamy mniejszą problemy z Foxym, nie? Dobra, świeci, świeci. A czy on jeszcze nie zszedł? Ty, on normalnie robi też kroki, że biegnie. Ty, no on się w ogóle nie chce ruszyć, ty. Nie. Bardzo długo mu zajęło zejście, no jest specjalnie czekałem te 15 pierwszych sekund. Ale no kurde, nie chciał zejść. No ajaj, czwartą noc będzie całą robił. Myślałem, że się obejdzie bez tego, kurna, ale nie. Myślałem, że miał spokój tak już z tą drugą AM. O kurwa, już były dwa? Tu ty pierono. Oni dosyć szybko już też przyszedł.
Ale te refleksy w szybie, nie? Do szafy jeszcze nie wszedł. No, czyli muszę robić taką kolejność, czyli robię jedne drzwi, drugie drzwi i tył. Jedne, drugie, tył. Oni z prawej? Tak jak najdłużej Foxy'ego utrzymać, nie? Bo to mi zabiera jedno miejsce. Najgorsze to, że wiem, że to się fajnie ogląda, bo wiadomo, że można coś wyrąbać. Ale z drugiej strony ta cisza, którą ja muszę zrobić, żeby usłyszeć te kroki, cokolwiek, no to jest... Ona jest w kuchni. O, był widoczny Foxy, był widoczny Foxy. Też się wychylił, jebany. To jest godzina, gdzie by... Wszedł mi do szafy. Fuck! Ty, latarka mi się zbagowała, halo. Nie? Mógłby pan przejść do pozycji pierwotnej? Embrionalnej, że tak to ujmę dla pana? Jezu, jak ja nie lubię wstrzymać oddechu. Fredziaki słyszałem z tyłu. Lekko słychać szczerze, jak tak jest przy drzwiach nawet. Może, żeby Foxy'ego utrzymać w wersji pluszaka. Trzeciejem. Był ewidentny huk, prawda? Żyje, to najważniejsze. Więc chyba był. Ale z trzeciejem i nie jest takiego źle.
Fredziaki, fredziaki słychać. I to chyba działa tak, że jak jest fredziaków jest za dużo, czyli jest ich tak trójka, to żeby mnie ostrzec tak pi razy oko, to słychać te delikatne te takie śmieszki, kurwa, nie? Powoduje, że mnie ostrzega w jakikolwiek sposób. Popatrzcie, ich jest już tu dwóch, nie? Więc ja teraz muszę o wiele częściej. A mruganie latarką że coś gdzieś jest niebezpieczeństwo. Tył. Foxy. I lecę do Chiki pierwszej, co? Ale muszę go ściągnąć jeszcze jedną pozycję w dół. Odgoniona, ale Bonnie? Ja słyszałem to, tylko że nie byłem pewny, czy to było to, bo to się zgrało z jakimś takim szurnięciem. Ajajajajaj. Nieprzyjemnie to było. Nieprzyjemnie to było. Ajajaj. Ajajaj, było tak dobrze, czwarta jem. Ale zjebałem. No dobra, pomyliłem przyciski, bo miałem palce na caps locku i na shifcie. Słyszycie to powietrze, które ja wzdycham sobie, nie? To jest tragedia. Mam nadzieję, że Scott nigdy w życiu nie zrobił podobnej gry już. Najgorsza gra pod tym kątem. Dla mnie to jest tragedia. To jest... Nie. Excuse me, no chuchła, zamknąłem. Były kroki, że odbiegła. To były kroki chyba Foxiego, ale tak czy siak, no ona też powinna odbiec wtedy. A to szybko się zapowiada, że nie przejdę tej nocy. Jak za pierwszym razem było tyle godziny, to teraz na chuja nic nie przejdę, kurwa. To zajebiście, kurwa. Miska Miki mi się może jeszcze włączyć. Miska Miki, kurwa. Ład pierdalalabi. Przy tej kurwa grze. Piątą noc zrobię osobno, mam to gdzieś. Chyba że uda mi się zrobić plusz trapa, ale... Już są dwa, ja pito. No nie chcę do tyłu, chcę do prawej.
To jest... Utrzymać go? Znowu 2 godziny tak minimum. Już mi wszedł! No to jest po mnie już. No i o 12 on już mi wchodzi. A nie, dostanę wpierdol zaraz od dzieciaków, bo są 3. Pierwsza AM jest, no ale... Jeszcze 5 przede mną. A czy już są 3 znowu? 2. Jakby przez połowę w ogóle czasu jakby tej gry, tej nocy ja nie patrzę w ekran, nie? To jest najśmieszniejsze. Wolę dostać bodziec dźwiękowy, wizualny. Idźcie mi stąd. Druga AM, no dobra. On jest pluszakiem, dobra, to ja nie słyszałem. Tutaj nic nie ma, ale coś mi mruga, więc... Jakby ta latarka nie mrugała, byłoby lepiej. Ojej, oj. Chciał mnie zaatakować jebaniutki. Takiem? Oni bardzo długo czekają z tym oddechem, nie? Strasznie długo. O boje. Latarka tak mruga, no patrzcie ile ona... Ja rozumiem, że może jest tu 3. Bez przesady. Bo one takie agresywne.
Zaryzykuję, ale dostanę jumpscare'a, prawda? Nie? Żyję? Czemu tych frydziaków tu jest tyle? Już głowę odchyliłem specjalnie od monitora, bo nie byłem pewny, czy ja usłyszałem. O fuck, ten Foxy jest tam za blisko. Co one takie agresywne są w tej czwartej nocy, halo? Chcę ich odgonić, tego muszę zamknąć. Chcę zagarnąć tamtych dwóch po bokach. Już chciałem świecić. Ty, what the fuck? To się tak... Odejdź, bo ja wykurwię. Kogo to cytat? Dajcie znać. Jeszcze jedną pozycję musi się cofnąć, minimum. To jest fokus ma Maxa. Jest taki fokus, nie? Żeby nie minąć klawisza. To jest tragedia. Spróbujmy go dodać do maskotki. Spróbujmy. Jest 5 AM, no musimy dać radę. No tą czwartą noc musimy dać radę. Bez pluszakiem. Ganiamy miśki. Ojojoj. Lewo. Nic. Prawo. Jest. Dobra. Miśki. Idziemy do przodu. Czekamy mu drzwi. Jeszcze jedną pozycję się cofnij. Dobra. I Bonnie, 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 Bonnie. Chica jest w kuchni, z tego co słyszę. I już chciałem świecić, kliknąłem kontrol, jak się szósta pojawiła, już myślałem, że jumpscare. Uff! Da, szósta noc. Dobra, mamy czwartą. Zajebiście. Znowu powiedziałem szóstą noc. Znowu. Drugi raz z rzędu. Drugi film z rzędu. What the fuck. Został nam jeden dzień do imprezy.
Nie kojarzę tej cutscenki. Proszę, wypuśćcie mnie. I to ma Spring Bonniego i Spring i Fredbeara. Proszę. Co to jest za czaszka tu na lewej stronie górnej półki? Please let me out. Proszę, wypuśćcie mnie. Tego nie kojarzę. Zróbmy tak, jeżeli uda mi się przejść przed pułapkę zabawę z Plushtrapem, to spróbujemy raz noc piątą. Jeżeli nie, no to oczywiście pojawi się w ostatnim jakby maratonu w niedzielę. I on w ogóle nie biegnie. Nie. Dobra, ludziska. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście kolejnym osobom bardzo dziękuję. Więc tak, w niedzielę pojawi się ostatni materiał z FNAF 4, gdzie przechodzimy noc piątą. Noc szóstą, zobaczymy, jak tam pójdzie. I w poniedziałek pojawi się film podsumowujący FNAF Movie, tak jak zapowiadałem. I noce szóste, czy coś będę nagrywał w międzyczasie, żeby tak na spokojnie, ale tak się zacznę w tam, niestety mało czasu, więc muszę do przodu. Pojawią się na pewno dwa materiały z które nagram gdzieś w weekend czy gdzieś. I na spokojnie to noc szósta, jak będę miał czas, to będę tam przechodził, jeżeli gdzieś tam. Wait. Noc piąta to jest Fredbear? To ty kurwiu nie byłeś w nocy szóstej? Troszeczkę mi chyba zwoje przepaliło, moi drodzy, ale... Okej, never mind. Ja wam jeszcze raz dziękuję bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że materiał się spodobał. Pamiętajcie, żeby zamienić ten przycisk na dole czerwony w szary, żeby był szary. Wtedy zobaczycie, <laughs> na pewno nie ominiecie żadnego filmu. Dajcie łapkę w górę, żeby nas tylko przybywało, tak jak ostatnio czasy, za co wam jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Zróbmy z tego filmu każdego tak naprawdę, który się pojawia, wiralowe odcinki, jak na takie zasięgi. Dziękuję wam serdecznie, do zobaczenia i trzymajcie się jutrzejszego dnia i miłego weekendu. Cześć!